Wielkie jest na czary zapotrzebowanie. W czasach niespokojnych królestwa bez stosów.
Ty cholero jasna, ty zgago
Nie! Nie wytrzymam! Permanentnej!
Rozmowa kontrolowana.
Szmata! Tchórz!
Co się tak drzesz, no?
Boję się, to się drę, no to się
Nie lubię to!
Proszę otworzyć. Policja.
Dobry wieczór.
Jestem koleżka.
Abatola rzekła!
Zabiję cię, kurwa. Zabiję i nikt po tobie nie zapłacze. Nikt, kurwa, rozumiesz? Albo nie, wpierdolę was do rzeki, już nigdy nie wypłyniecie.
Kto to kurwa jest?
Nie znam go.
Ziemniaki, kurczaki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki, kurczaki.
Fuck, fuck, fuck.
Mamy kurczaki, mamy ziemniaki i to są fakty tutaj nad Wisłą. To ja znam receptę, a recepta jest bardzo prosta.
Gastronomia to sport dla odważnych. Pan od rana cały dzień je i je, je i je, a robotę kto zrobi? No? A co powiesz?
A skąd ty tyle tego masz?
Pracowałem w rozlewni jogurtów, jak mnie wywalili, to powiedzieli, żebym sobie je zabrał. Waliłem gruchę do głównego zbiornika.
Witaj! Albowiem jestem dżinem. Kto to?
Osama Bin Laden!
Panowie, to jest jakaś pomyłka!
Jestem karetką.
Głupia jesteś kobieto jak but. Bystry gość!
Prawdziwe pieniądze zarabia się tylko na drogich, słomianych inwestycjach.
Kochaj banknoty jak siebie samego.
Trzeba być idiotą, żeby myśleć, że można zrobić w ciągu 30 dni miliard złotych.
Oczywiście na takie pytania nie odpowiadamy, bo...
Spierdalać tępi mądrale!
Gdzie jutra słodki smak zabiorę cię właśnie tak.
Dość pierdolenia, robota czeka.
Wpłacamy im 20% wartości, a dostajemy piękne i nowiutkie furki.
Pieniądze przecież leżą na ulicy, tylko schyl się.
Szukamy człowieka błoto!
To ja!
Dzień dobry, gołąbeczki.
Jak je przerzucimy przez granicę, to do końca życia możesz pierdzieć w stołek.
Nielegalne, jest bardziej opłacalne.
Daj no jeszcze, kurwa.
Grucha, co się z tobą dzieje do kurwy nędzy?
Założenia były proste. Udział premii, ilość gotówki minimum od 2 do 4. 250 tysięcy plus 50% i tak dalej.
I nie jeb się z tym tyle, bo się pochlastać można.
Proszę, weź sobie jedną.
Gówno, gówno.
Gówno prawda.
W sklepie czujesz się dostojnie, jesteś kupą śmieci zawiniętą w folię.
Ja dopiero zacząłem pracować. Ja byłem elektrykiem.
To takie uproszczenie.
Wiedziałem się, kurwa, spierdolić.
Ale zluzuj gumę, bracie.
To zacznij pan od teraz upraszczać. Bo jak za 30 dni nie będzie tego miliarda, To skończysz pan.
A zrobię to po swojemu.
Najpierw chcę się przebrać, potem pojedziemy do lasu. Skasować tego z bagażnika, a potem przyciśniemy bolca jego tatusia. Mam wrażenie, że chcą nas wydymać.
W dupie mam taką bajkę.
Jak woziłem dżinsy do ruskich, to mnie zamknęli we Lwowie na 2 miesiące, rozumiesz?
Kurwa jego w dupę zapierdolona mać.
Gratuluję. Prawdziwy tuńczyk biznesu.
Że to już koniec.
No właśnie, widziałam, kręciłaś się, jakbyś miała owsiki.
Ha, ha.
Mój stary też wiele dokonał.
Bardzo śmieszne.
Jest królem sedesów.
Co pana na co dzień najbardziej denerwuje?
Czemu? A co no?
No tak ogólnie.
Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie? Halucynacje.
Jesteśmy skłóceni z Niemcami, Francją.
Nikt nas nie lubi.
Ważne, że my się lubimy.
Wszyscy to bardzo, bardzo lubimy, kiedy ogórka kisimy. Woda solona, czosnek i koper, tak podbijemy Europę. Kisi Monachium, kisi Orneta, kisi królowa Elżbieta. Mnisi, spahisi oraz hipisi, każdy se chętnie ogóra zakisi już.
Patrz, patrz, patrz. Ale mają parcie na szkło.
No.
Przez to się tak kiszą.
A ja to bym popływał w zalewie.
W zalewie? O tej porze roku?
Tak.